Ktoś mi ostatnio zadał pytanie. Mateusz, jak ty to wszystko robisz? Jak jesteś w stanie robić tyle rzeczy? Prawda jest taka, moi drodzy, że już <laughs> powoli nie daję rady. Dużo tego wszystkiego i postanowiłem, że muszę po prostu coś z tym zrobić. Szukałem, szukałem, aż w końcu znalazłem. Co? Za chwilę Wam opowiem e, o tak naprawdę tym, co zrobiłem, by szybkość mojego działania, e, głównie w pracy, zmalała, a efektywność e, i produktywność wzrosła. Jest to w ogóle moje mega odkrycie, e, którym postanowiłem się po prostu z Wami podzielić. Ale pozwólcie, że najpierw powitam w gronie naszych patronów nowe osoby. Nowych patronów mamy. Tak to, taka to już nasza tradycja, że na poniedziałkowych Powerwalkach witam nowe osoby, które wspierają to, co robimy. A co robimy? No, chyba głównie motywujemy się wzajemnie do rozpoczęcia dnia od, od spaceru, w którym zachęcamy do zdrowego stylu życia. I moi drodzy, do grona naszych patronów ostatnio dołączyli. Śmieciarki jadą za mną, to ten hałas, który słyszycie. Myślałem, że <laughs> szybko skręcę w prawo. Pozdrawiam Was serdecznie tutaj z Trójmiasta. O poranku. Pierwsza przejechała. Ja cię kręcę, ile ich tu jeździ. No dobra. No dobrze, to od początku. Do grona naszych patronów ostatnio dołączyli. Po kolei. Agnieszka Parnicka, Ania Krześniak, Robert Pepłowski, Marek Guszczyn, Sebastian Lewandowski, Piotr Szmitke, Krzysztof Synak, Stefan Klabisz, Jarek Schubert, Hanna Dzielińska, o, Hanka Warszawianka, super, Ania Grabowska, Łukasz Trzaskowski, Ann Imiel i Litka Małecka. Mamy już w sumie, słuchajcie, osiemdziesiąt pięć osób, które wspierają co miesiąc Power Walk na Patronite. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję w imieniu wszystkich. Jesteście kochani. Naprawdę no, fantastyczne mieć takich patronów, takie wsparcie. Naprawdę bardzo, bardzo to doceniamy i dziękuję za to. Słuchajcie, wracając do tematu, mojego dzisiejszego Power Walka, który tutaj prowadzę. W ogóle fajne uczucie jest iść sobie o poranku, już zaraz będzie wschód słońca, i mieć taką świadomość, że nie idę sam, tylko idę w tym czasie, wy też, mam nadzieję, idziecie, bo spacer to najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić dla swojego zdrowia i właśnie o poranku jeszcze, kurczę, samo zdrowie i dobra energia później na cały dzień, więc do tego Was zachęcam. I długo się przygotowałem do dzisiejszego Power Walka. Myślę, że w ogóle Wam się spodoba ten temat. Dlaczego tak myślę? Po pierwsze, bo coś czuję, że, że nie jestem sam w tej takiej sytuacji, gdzie mam bardzo dużo spraw na głowie. Nie wiem, czy też tak macie, ale to jest jakiś obłęd, w jakim tempie życia żyjemy, szczególnie jeżeli ktoś w coś jest zaangażowany tak dosyć mocno, a ja tak mam. Po drugie, to co i w jaki sposób u siebie teraz zmieniam, już przynosi ciekawe efekty. Ja, ja jestem mniej teoretykiem, jestem bardziej praktykiem i lubię dzielić się swoimi doświadczeniami, głównie wyniesionymi ze sportu, ale akurat, akurat ta metoda, którą teraz stosuję, wziąłem nie ze sportu, tylko od amerykańskiego profesora. Słuchajcie, to ta zmiana, większość zmian, które wprowadzam w swoim życiu, wprowadzam i następuje u mnie w takim schemacie czterech kroków. Można by je nazwać etapami. Po pierwsze, ten pierwszy krok, na początku no muszę poczuć wewnętrzną potrzebę. Taką, że <laughs> coś muszę w sobie zmienić. I to wzbudza moją ciekawość. Zastanawiam się, co się dzieje. A poczekajcie, zaraz rozwinę każdy z tych punktów. Najpierw pierwszy krok. Najpierw muszę poczuć wewnętrzną potrzebę, żeby coś u siebie zmienić. Ok? To jest pierwszy krok. Drugi. Szukam inspiracji, jakiejś sprawdzonej metody. Trzeci krok. Układam plan. Swój plan. Jak tą zmianę wprowadzić. W jaki sposób i no, oczywiście układam ten plan dopasowany do mnie, a nie tak jak profesor na przykład mówi, bo może on mówi w miarę uniwersalny albo pod kogoś, a mi to może nie pasować. Ok? A na końcu, czyli czwarty krok, to jest wdrożenie tego planu w formie ćwiczeń. Tak jak robią to sportowcy, czyli tak jak robię to ja. Tak, poprzez ćwiczenia, słuchajcie, utrwalamy taką metodę, żeby się po prostu na stałe już przyjęła i I na końcu też patrzę, jakie przynosi to rezultaty. Po mniej więcej tak trzech, no dwóch, trzech do czterech tygodni. Taką mam obserwację, zresztą wiele osób mówi, że żeby wprowadzić do życia jakąś zmianę w formie na przykład zdrowego nawyku, to najlepiej właśnie trzy cztery tygodnie sobie dać i wtedy to wszystko dobrze idzie. Dobra, to zacznijmy od tego punktu pierwszego, który powiedziałem, czyli wewnętrznej potrzebie zmiany. Takiej sytuacji bieżącej, którą mam u siebie. Słuchajcie, prawda jest taka, że pracuję jak szalony. Jest tyle ciekawych rzeczy do zrobienia. Mam tyle ciekawych rzeczy do zrobienia. Chcę zrobić wszystko. Naprawdę, to tak mnie <laughs> wkręca, tak mnie wciąga. To wszystko planuję, ale planuję tak naprawdę bajkę. Takie, jak po angielsku to się nazywa fairy tales. Nie rzeczywistość, tylko po prostu myśląc o tym, że zrobię to wszystko, co chcę zrobić, to tak naprawdę jest to nierealne i, i, i to staje się w pewnym sensie bajką, a nie e, rzeczywistością. I muszę zejść na ziemię. E, nadal robić wiele, ale w miarę swoich możliwości i robić to przede wszystkim solidnie. Muszę, tak sobie powiedziałem, zwolnić tempo, tempo myślenia i działania. I to jest takie moje postanowienie. To nie znaczy, że poddaję się i zatrzymuję się. Nie, nie, nie. Zaraz dowiecie się, jaki jest głębszy sens tego wszystkiego i to, co powiedziałem na początku, zwalniam tempo, ale już zauważyłem, że moja efektywność i produktywność wzrosła przez to. To jest w ogóle niesamowite. Czasami zwolnienie tempa przynosi niesamowite, zaskakujące efekty. I to się właśnie już w tym momencie u mnie dzieje. I jeszcze jedna rzecz jest w tym, że tak powiem, kroku pierwszym, czyli takiego uświadomienia sobie, co się u mnie dzieje. Otóż uważam, że mam obsesję produktywności. Sam <laughs> naprawdę. To nie wiem, z czego to wynika, może z mojego rocznika, może z tego, co wyniosłem z domu, może też ze sportu. Nie wiem, muszę to przegadać z Dorotą, moją trenerką. Już zresztą wiele razy to omawialiśmy, ale muszę wrócić trochę do tego, bo nigdy nie słyszałem o tym określeniu Productivity Obsession, czyli obsesja produktywności, która właśnie u mnie w tym momencie nastąpiła, następuje i, i się mnie trzyma kurczowo. Więc tak, sam narzucam sobie tempo za duże, zdecydowanie, i muszę zacząć robić rzeczy, pracować w swoim tempie, bo każdy z nas ma swoje naturalne tempo. To właśnie e, profesor Cal Newport, e, o, trochę falstart zrobiłem, bo chciałem powiedzieć, e, co to za metoda. No ale dobra, to płynnie przejdę. Czyli podsumowując ten krok pierwszy, uświadomiłem sobie, że coś muszę zmienić e, i Kolejny krok to jest szukanie inspiracji. E, czyli to jest ten krok drugi. E, metody, która mi będzie pasować. I szukałem, szukałem, aż w końcu znalazłem Slow Productivity. Powolna produktywność. Autorem tej metody jest profesor Cal Newport. I profesor Newport pokazuje w swojej metodzie, jaka jest różnica. E, tak na, na początku pamiętam, jak słuchałem jego e, wypowiedzi, podcastu i czytałem, to on po, pokazuje różnicę pomiędzy e, listą do zrobienia, czyli to-do list. Nie wiem, czy taką też prowadzicie, czy to w kalendarzu, czy macie może kartkę i długopis i zapisujecie sobie rzeczy do zrobienia i tak dalej. Ja, używa, ja używam aplikacji Things. E, świetnie działa i, i super, <laughs> ale on właśnie mówi, no masz e, to-do listę czy wish listę? Czyli <laughs> on właśnie pięknie tłumaczy e, różnicę pomiędzy listą rzeczy do zrobienia a listą życzeń. E, I celem jego metody, tej slow productivity, powol, powolnego, e, powolnej produktywności, jest nauczenie się wyborów i robienie rzeczy wartościowych przede wszystkim. E, to jest jedna. Czekajcie, bo ja idę i znów jedzie jakiś samochód. No tak, bo to już po szóstej ludzie do roboty jadą. Albo odwożą dzieci do szkoły. No, a my sobie tutaj spacerujemy, ale to jest właśnie jeszcze taka dobra pora. Ja zaczynam taki dzień, właśnie nazwijmy to domowy, o godzinie siódmej, kiedy wszyscy się budzą. A teraz, a teraz mam czas dla siebie. I dla nas. Fajny taki power walk, no rewelacja. Codziennie chodzę, mam nadzieję, że wy również. Się coraz jaśniej robi, um, ale ja tutaj pokażę wam, bo mam przyczepione do gimbala. Znaczy, nie chcę wam za dużo pokazywać, bo chciałem bardziej, żebyście słuchali, ale mam lampkę. To ta jeszcze z zeszłej zimy, kiedy było ciemno, a chodziliśmy. I sobie przyczepiam ją tutaj do gimbala i, i dzięki temu ci z was, którzy tutaj podglądają mnie w tym momencie, to, to widzą mnie bardziej oświeconego. <laughs> No właśnie, a propos oświecenia. Nagle oświeciło mnie, że muszę coś zmienić w swoim życiu. Dobra, wracając do tematu. Profesor Cal Newport powiedział, żeby właśnie po pierwsze rozróżnić to-do listę od wish listy, następnie nauczyć się, bo to jest właśnie cel tej metody, nauczyć się wyborów i robienie rzeczy wartościowych. I jeszcze jedna rzecz jest, a tak naprawdę dwie, robienie mniejszej ilości rzeczy w tym samym czasie, co przekłada się na mniej stresu, oraz robienie rzeczy wolniej. Tak, to także jest coś, co nawiązuje do czego? Do pracy głębokiej, czyli tak zwanego deep worku i, i mniej rozpraszaczy. Robienie rzeczy wolniej, to także się na to przekłada.
I na samym końcu jeszcze w tej metodzie Slow Productivity jest też wskazówka, żeby częściej mówić nie, odmawiać. Nawet bardzo ciekawym pomysłem, propozycją, wtedy kiedy wiemy i zdamy sobie sprawę, że już nie damy rady czegoś zrobić, po prostu powiedzieć nie, czyli umiejętność asertywności. I to, moi drodzy, jest ta, ten krok drugi mój, czyli umie, znalezienie inspiracji jakiejś konkretnej metody. To już nastąpiło. Widzicie, najpierw krok pierwszy to, czyli poczułem potrzebę, drugi to jest znalezienie inspiracji jakiejś metody. No a teraz przejdę do kroku trzeciego, czyli ułożenie sobie planu. E, wpisałem sobie po prostu, <laughs> tak, po prostu do swojego kalendarza e, ten plan. Ułożyłem sobie go i wpisałem do swojego kalendarza mm, e, pewną notatkę na początek dnia. Tak naprawdę zanim wyszedłem tutaj na ten e, Power Walk, to właśnie sobie to e, przeczytałem. No i też trochę ułożyłem plan dzisiejszego Power Walka, to co chcę Wam powiedzieć, bazujący na tym tak naprawdę, co się u mnie dzieje, więc nie musiałem odkrywać Ameryki, coś wymyślać na nowo, tylko po prostu mówię Wam to, co się u mnie dzieje, co w tym momencie realizuję. I codziennie rano zaglądam sobie do tej notatki. Mam to w formie, nie wiem, może nie przypomnienia, ale po prostu punktu do e, przejścia. Dlaczego? Ponieważ jest to dla mnie nowość i e, nie mam jeszcze tego, że tak powiem, u siebie, że tak powiem, natu- w naturalny sposób wdrożonego, dlatego idę sobie według notatki. Przypominam, ćwiczę. I codziennie rano przechodzę przez tą notatkę i na bazie tego, co jest tam zapisane, według tej metody, układam listę i plan dnia. Nie po swojemu, według starych nawyków, czyli wszystko, bez żadnej asertywności, bez żadnej świadomości, wszystko naraz, zbyt dużo wiele rzeczy naraz i tak dalej. Tylko teraz właśnie slow productivity, powolna produktywność. I tak u mnie wygląda ten ułożenie tego planu, który sobie wdrożyłem. Jak na razie, a robię to już od kilkunastu dni, super. Ani razu nie odpuściłem. Co ciekawe, nawet w weekend sobie tam zaglądam. Nawet jeżeli weekend mam wolny, to utrwalam sobie tą wiedzę, tą, tą nową metodę, którą mam nadzieję ze mną zostanie. Zresztą zobaczymy, czy ze mną zostanie, bo najpierw muszę poczuć i ocenić za jakiś czas, czy to przyniosło jakiś efekt. No i teraz przejdę do kroku czwartego, czyli to, co tak naprawdę najwięcej energii ode mnie wymaga, czyli treningu. Na początku dnia już Wam powiedziałem, co robię, prawda? Czyli zaglądam sobie do tej notatki, na czym ta metoda polega. Przypominam sobie jej poszczególne elementy, o których już Wam wspomniałem wcześniej. To był chyba krok drugi. I teraz kolejna rzecz, trening, praca nad jednym zadaniem. To jest jedne, między innymi coś, co na pewno dzisiaj, jutro i pojutrze wdrożę. Jeżeli się mam na czymś dobrze skupić, to będę robił to tylko jedną rzecz. I profesor Cal Newport mówi, skup się na takim treningu interwałowym. Tak jak w sporcie interwały to są tak, nie wiem, na przykład podbieganie piętnaście sekund, intensywne, tylko to robisz, a później trochę rozluźnienia. I akurat w pracy bardzo dobrze służy ustawienie timera, czyli licznika, jak to się mówi, nie stopera, tylko tego, co odlicza. No timer chyba, tak? Odliczacz. <laughs> Dwa, na dwadzieścia minut. Daję radę. Od razu powiem, mówię sobie, że dam radę i to nie jest duże wyzwanie. Dłuży się ten czas, to ciekawe, mając inne złe trochę nawyki, ale teraz jest ok. I profesor mówi, że po tygodniu takiego treningu można dodać kolejne dziesięć dni, zwię- przepraszam, nie dziesięć dni, a dziesięć minut, zwiększając ten czas pracy do trzydziestu minut, ten interwał. Kolejną rzeczą, którą robię w ramach kroku czwartego, czyli tego treningu, to zapisuję sobie rzeczy do zrobienia, czyli tak jak to wcześniej robiłem na liście to do, nie wishliście, tylko to do, ale on sugeruje, żeby nie traktować tej listy jako listy do zrobiona, do zrobienia obowiązkowej, tylko po prostu mm, taką e, ściągawkę, taką, takie wskazówki, co powinniśmy e, zrobić. Natomiast bardzo ważny jest też własny feeling, e, bez presji większej, tylko po prostu rzeczy do zrobienia. I, i stosując tę tą metodę Slow Productivity okazuje się, ja już też zauważyłem to po sobie, że faktycznie ta lista, odhaczam te, te rzeczy lepiej, sprawniej niż to było wcześniej. No i to by było krok czwarty. Podsumowując, moi drodzy, te cztery kroki, żeby Wam się może utrwaliło to, jeżeli chcecie e, spróbować, to e, punkt pierwszy, ten etap pierwszy to jest na początku poczucie wewnętrznej potrzeby, z czym mamy wyzwanie i problem. Kolejna ciężarówka, śmieciarka jedzie, więc zatrzymam się tutaj. Coś niesamowitego, jaką sobie trasę tutaj e, obrali. Wcześniej tego tutaj nie było, wiecie? Chodzę cały czas te podobnymi tutaj ścieżkami w okolicy, a ci się, kurczę, tutaj uwzięli teraz. Może to tylko raz w tygodniu, w poniedziałek, no ale tak jest, no.
E, więc tak, krok pierwszy to jest poczucie wewnętrznej potrzeby, krok, dru- krok drugi to jest szukanie inspiracji, jakiejś sprawdzonej metody. E, krok trzeci to jest ułożenie planu, a krok czwarty to jest, to są ćwiczenia, o których Wam też już powiedziałem, między innymi te interwały. E, powiem Wam naprawdę, jestem super zadowolony ze zmiany, którą wprowadzam do swojego życia e, teraz, bo, e, bo było to istne szaleństwo wcześniej. Nie było źle, ja dowoziłem e, projekty, ale bardzo dużym kosztem. E, ja wiem, że wiele, na wiele mnie stać, ponieważ bardzo dbam o swoje zdrowie, o swoją energię, chociażby ten poranny spacer, który poprzedzam zawsze wypiciem szklanki ciepłej wody. Co jeszcze? Nie zabieram telefonu do sypialni. Te wszystkie zdrowe nawyki, o których Wam mówimy, te sugestie, inspiracje, które dostajemy też od naszych gości, których zapraszamy na Power Walk i to, co mówi Gosia Pilichowska, nasza nadworna dietetyczka i psychodietetyczka, a propos właśnie dbałości o chociażby pory albo kolejność naszych posiłków i składników i wielu innych rzeczy. Kurczę, powiem Wam naprawdę, przez te, ten zdrowy styl życia, który prowadzimy, mam nadzieję, że Wy również, naprawdę możemy przenosić góry i nasza efektywność wzrasta. Natomiast gdzieś jeszcze jest to ułożenie tego procesu, tego planu naszego działania, ilości rzeczy, które mamy na głowie i w pracy, i w domu, i prywatnego. Dlatego stwierdziłem, że jeszcze nad tym trochę popracuję. Ja już dużo wcześniej o tym wiedziałem, ale teraz ten slow productivity wpadł mi w rękę, dlatego sprawdzam. I za jakiś czas podsumuję to, powiem sobie, czy to faktycznie dobrze działa i, i to zrobię. Dobrze, moi drodzy, podsumuję już na sam koniec. Chciałem Wam tylko powiedzieć, jak będzie wyglądał ten tydzień. Bardzo ciekawy w Power Walkach. Jutro mamy Power Walka z Basią Pasek, która powie nam więcej o tym, jak wzmocnić u siebie duchowość i jak spowodować, żebyśmy mieli więcej błysku w oku. Będzie to Power Walk nowy, nowy cykl uruchamiamy razem z naszym partnerem Nikalab i będzie to taki Power Walk zdrowie na co dzień z Nikalab. Fajnie, że wspierają nas partnerzy, ale mamy też Par, przepraszam, patroni. Świetnie, kochamy Was naprawdę bardzo za wsparcie pa-, patronów, ale mamy też i partnerów. I bardzo fajnie, że Nika Lab do nas dołącza. W środę Gosia Pilichowska poprowadzi Power Walk. W czwartek Longevity Walk, który realizujemy też z naszym partnerem Longevity Center. Bardzo ciekawy, dużo o sporcie będzie i to takim wyczynowym sporcie, więc ci, którzy z Was, którzy są zainteresowani tym tematem sami, albo macie kogoś ze znajomych, albo w rodzinie, to polecam pójść z nami na spacer czwartkowy i posłuchać Cezarego. O, Cezary Sadowski, właśnie przypomniałem sobie imię i nazwisko, pracujący w Longevity Sport Labie. A w piątek, a w piątek będę w Krakowie i w Krakowie pójdę na spacer z Fryderykiem Karzełkiem. O szóstej piętnaście, nie o piątej pięćdziesiąt pięć, wtedy kiedy zaczyna się klub pięć pięć pięć, tylko na szóstą piętnaście. Kiedyś byłem u Fryderyka jako gość specjalny na właśnie takim spotkaniu porannym o piątej pięćdziesiąt pięć, a teraz umówiliśmy się z Fryderykiem na Power Walk. Myślę, że będzie bardzo, bardzo fajny, ciekawy. Bardzo szanuję i cenię Fryderyka, ma mnóstwo energii, dobrą robotę też robi, fantastyczną, jest dla mnie inspiracją. I e, nawet tutaj pojawiło się pytanie, a czy my nie jesteśmy wzajemnie dla siebie konkurencją? E, Klub pięć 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 i Power Walk? Wydaje mi się, że nie. E, a jeżeli nawet jesteśmy, to uważam, że jesteśmy bardzo zdrową konkurencją. Motywujemy się, inspirujemy i robimy dobrą robotę dla Was, e, moi drodzy. E, I myślę, że to jest właśnie coś, co jest super. No i na koniec jeszcze e, chciałem Wam polecić e, zajrzenie do archiwum naszego Powerwalków. Na YouTubie mamy to wszystko fajnie poukładane, więc jeżeli będziecie gdzieś jechać pociągiem, samochodem i mieli chwilę czasu, to zagląd-, zajrzyjcie. Zeszły, w zeszłym tygodniu w piątek Wojtek Hera poprowadził fantastyczny spacer Powerwalka. Polecam Wam, jeżeli nie słuchaliście go, to odsłuchać, czy to na YouTubie, czy na Spotify'u, czy na Apple Podcast. Tam też umieszczamy te wszystkie nasze materiały. No i jeżeli macie ochotę jeszcze zajrzeć też na naszą stronę internetową powerwalk kropka p l, do naszego sklepu, gdzie można kupić między innymi taką czapeczkę. Pamiętajcie, wszystko co robimy to dla Was. Wszystko jest jakościowe, zdrowe i też kupując takie rzeczy wspieracie ten projekt, bo powiem szczerze, no ja cały czas trochę dokładam do niego. Nie mam z tym problemu, bo uważam, że robimy fantastyczną rzecz dla innych. Gdzie indziej się zarabia pieniądze, gdzie indziej się je wydaje, wkłada i ja to uważam. Ale dzięki właśnie patronom, partnerom i sklepowi i tak dalej, to wszystko jakoś lepiej funkcjonuje, więc e, zapraszam.
Bez ciśnienia, ale jak macie ochotę, to e, śmiało. No, to na tyle dzisiaj. E, życzę Wam cudownego dnia, e, pełnego energii, zdrowia. Uważajcie teraz szczególnie, bo zaczyna latać dużo tych świństw w powietrzu, bakterii, wirusów i tak dalej. Spacer, wyjście na świeże powietrze, dotlenienie się, trochę aktywności, inspiracji właśnie, uporządkowania, spokoju trochę, tak jak powiedziałem Wam dzisiaj, dzięki metodzie chociażby Slow Productivity może to być fajne i przyjemne. Dobra? Do tego Wam życzę wszystkiego dobrego i co? Do zobaczenia jutro na e, też ciekawym bardzo e, spacerze. Trzymajcie się, pa, hej!